Cześć, z tej strony Svater. Mam dzisiaj dla Was trzy ciekawostki z World of Tanks, o których pewnie nie wiedzieliście. Jeśli materiał się spodoba, jeśli chcecie więcej filmów o ciekawostkach z World of Tanks, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, aby być na bieżąco. Numer 1. Masz go cały czas w garażu. Mowa tu o ISU-152. A to niby dlaczego? To teraz popatrzcie sobie na tło waszego garażu. Znajduje się tam ISU, tak? Ale również znajduje się tam Pantera, której wieża jest rozmontowana albo montowana, Cromwell, Sherman, T-34, M3 Lee oraz Pershing. A więc to taka w sumie ciekawostka odnośnie garażu. Numer 2. Węgierskie czołgi. W grze istnieją węgierskie czołgi. Nie są przydzielone do węgierskiej linii czołgów, ale są pojazdami kolekcjonerskimi, wpisanymi jako czołgi niemieckie. Czemu tak jest? Tutaj zachęcam do przeczytania historii. Owe czołgi zostały wcielone do armii niemieckiej, ponieważ Węgry były zaanektowane przez Niemcy. Numer 3. Stado owiec na mapie Westfield. Tutaj taka ciekawostka dosyć drobna, ale występują również inne zwierzęta na mapach w World of Tanks niż właśnie ptaki, które są dosyć często spotykane, ale taka ciekawostka, że również są owce. A więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco, łapkę w górę, jeśli chcecie więcej ciekawostek. Trzymajcie się, pozdrawiam.